Gramy w taką grę Crash Road. No, to nie będę za dużo w to grał, ale pozwolę wam pokazać. Też polecam tą grę. No, o właśnie, możemy sobie kupić takie dwa. Przypominam o subskrypcji kanału i o lajku. No, okej. I Legendary. A, no i super. Jo! Czekajcie, wiem, że mogę jeszcze kupić jedno, ale to było gdzieś tutaj. Gdzie jest to auto? O, tu jest. Tak, i jeszcze będziemy mogli jedno kupić. Czekamy. O. I uwaga, ostatnie. I... O. Okej. No to grałem pierwszą rundę. No. Jo, auto. Chyba ja wezmę. Nie! Zapomniałem, że te auta przecież są szybsze. To już wejdę do mojego jednak. Jedź. O, tu jest to auto. Nie, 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 nie odchodź. To auto jest mega dobre. O, no. Jak on szybko driftuje. Jedź. Ale mega się szybko niszczy. Już się pali, to wybuchnie. Nie opłacało się do tego chodzić. A co to? A że szybciej biegnę. O. Jedziemy. Jak się przybiłem. Idealnie przez ten. O nie. Wow, jaki fart. Okej. Może słychać odgłosy, ale to... Jezu. Ja nie mogę, ale... No.
Szybko. Jezu. Jak było blisko mnie. Biegnij, biegnij. O, auto. O, jest. No. Jest ta muzyka. No, nie strzelajcie we mnie. A co się stanie, jeśli będę robić tak? Aha. Ja nie mogę, ile osób? Już? Nie, za sekundę będzie dymić. Niech przestaną w to uderzać. Ja nie mogę. Okej, no to chyba to by było na tyle, no bo z tej gry nie będę w ogóle nagrywać. No więc dajcie sobie lajka, no i to chyba będzie koniec. No okej, no to pa. Odcinki może jutro będzie, a może pojutrze, więc pa.